No dzień dobry, witam wszystkich nowych bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że czujecie się tu świetnie. Poproszę, żebyście się przedstawili, bo ja lubię Was znać, tych starych Was już dobrze znam po miniaturce, po wszystkim, ale nowych jeszcze nie. Także imię, nazwisko, rok urodzenia, <laughs> kilka słów o sobie, bardzo proszę. Ja dzisiaj przychodzę do Was z filmem z mojej kuchni, powiem Wam o rzeczach, które stają się coraz bardziej oczywiste, ale o których trzeba cały czas powtarzać. Pokażę Wam, jak stworzyliśmy kuchnię, która na nasze potrzeby i na nasz komfort jest zero waste, która produkuje jak najmniej śmieci i jest jak najbardziej ekologiczna. Pokażę Wam te moje szafki, różne sposoby i takie tam, także zapraszam. Zaczynamy od początku, czyli od lodówki, ponieważ zapełnienie lodówki może powodować największą ilość śmieci, ale może też powodować, że tych śmieci będzie najmniej. Więc moje patenty na lodówkę, na jedzenie są takie, że sezonowe jedzenie, ale oczywiście nie w 100%, ale w jak największej ilości. Czyli w tym styczniu gruszki, jabłka, kapusty, buraki, ziemniaki, wszystko co rośnie w ziemi, wszystkie warzywa, pigwa, miód, korzonki, kiszonki, wszystko to jest super ekstra i bardzo Wam polecam. Następnie najważniejszą dla mnie, najważniejszym ograniczeniem śmieci jest tworzenie menu na cały tydzień. Nie jest to proste, kiedy nie ma się czasu, ale staram się to robić, żeby raz w tygodniu chodzić na zakupy, żeby kupować wszystko, co jest potrzebne i żeby te zakupy były rzeczywiście przemyślane. Jeżeli potrzebuję dwa jabłka, to kupuję dwa, a nie pięć tak na oko. I kolejną rzeczą właśnie związaną z menu na tydzień jest to, że chodzę na zakupy z listą. Kiedy nie chodzę z listą, nie kupuję nic, a wydaję strasznie dużo pieniędzy i nie mam z czego gotować. Więc to jest bez sensu. Też jeżeli nie idę z listą, to nie biorę wystarczającej ilości woreczków, nie biorę jakichś tam, wiecie, rzeczy, do których mogę wsadzić rzeczy, produkty, które chcę kupić. Także sezonowość, menu na cały tydzień i lista zakupów to są rzeczy podstawowe w mojej kuchni, o których dobrze już wiecie. Ta szafka to pierwszy powód mojej dumy <laughs> zero waste'owej, ponieważ jest tu wszystko, co pozwala mi niwelować plastik. Są torby większe, mniejsze, są woreczki, są opakowania i wszystko, wszystko inne. I teraz Wam o tym opowiem tak konkretnie. Pierwsza kupka to takie zwykłe torby w takich totalnie normalnych rozmiarach, ale mam też taką i ona sprawdza się świetnie. Ona jest akurat z torbaczy, ponieważ tutaj, jeżeli już mi się nie mieszczą w nic innego rzeczy, to wiem, że w to zmieści się wszystko. Tutaj są zwykłe torby, ta akurat jest z naszych roślinnych przestrzeni z piękną grafiką.
Ewy. Tutaj mam takie małe woreczki, one też są z torbaczy, one się przydają na jakieś orzechy i takie rzeczy, ale tu są największe torby. I od zawsze mam takie z Pan tu nie stał, Piotr mi też kiedyś zrobił, ale teraz stworzyliśmy w Roślinnych Przestrzeniach swoją. I ona jest idealna, ponieważ ją można tak zamknąć do małego rozmiaru, bardzo małego, teraz robię to bardzo niechlujnie, ale ona się mieści do torebki, a mieści mega, mega dużo i jest bardzo wytrzymała. Następnie mam opakowania na kanapki. Jeżeli gdzieś jedziemy, to kanapki są super w tym właśnie, bo niwelujemy jakieś pazłotko, jakieś folie, inne rzeczy. To też się bardzo łatwo czyści. Akurat ta pieluszka, bo to wygląda jak pieluszka, jest z Panda Wanda, natomiast ta mniejsza jest z Minimal i ta mniejsza jest trochę niedobra, bo mieści się tutaj mało, natomiast ten większy rozmiar z Pan tu nie stał jest, z Pan tu nie stał, z Panda Wanda jest super. Kolejne rzeczy to kubki, ten jest mój, ten jest Piotra, one są ze Stojo. My nie przywykliśmy do brania ich, żeby kupować kawę na wynos, ale z domu bardzo często bierzemy jakieś koktajle lub inne rzeczy i sprawdzają nam się super. Też czasami osoby piszą do mnie, że czy też mam jakiś taki zapach i posmak po poprzednim napoju i u nas to się nie zdarza, więc nie możecie mnie pytać, bo ja nie wiem. Natomiast tu są ścierki, mamy dużo ścierek, kilka wzięłam ze swojego domu, kilka kupiła mi mama na jarmarkach, natomiast tutaj mamy ścierki, jeszcze jest ich więcej, ale akurat wszystkie są w praniu i one są z Mokolen z lnu, więc są super. Tutaj mam też woreczki strunowe z Ikei, no i one są takie, że jak chcę wziąć na przykład czarnuszkę, no to woreczek taki z dziurkami się nie da, a te są super. Jeżeli też chcę wziąć na przykład śliwki suszone, to one się brudzą, więc też wolę w to wziąć i przemyć. No i tu są takie rzeczy, w których brałam rzeczy od babci i wtedy zazwyczaj są w takich na przykład po chlebie, faworki ostatnio, tu jakaś jedna siateczka, je też zostawiam, bo mogą się kiedyś przydać. Tak, więc wniosek: pieczywo we własny worek, owoce i warzywa we własne worki lub luzem, jakieś bakalie i wszystko na wagę również do swoich worków, kawa do swoich worków i kanapki również do swoich wielorazowych rzeczy. Wielorazowość to potęga, także polecam. Do piekarnika mam tylko taką sugestię, żeby używać go z głową. Jeżeli są trzy poziomy, to można często wykorzystywać trzy albo chociaż dwa. Jeżeli wiecie, że zrobicie ciasto, to może zróbcie jeszcze coś innego. Jeżeli wiecie, że robicie coś, właśnie jakiś obiad, no to może warto właśnie zrobić jakieś szybkie ciasto. W moich foodbookach często są szybkie, banalne, przepyszne ciasta, więc mocno polecam używać to z głową.
No i my na razie mamy zwykły papier do pieczenia, ale my go używamy kilkukrotnie. Natomiast słyszałam, że są różne maty silikonowe i jak skończy mi się ten papier, to na pewno w niego zainwestuję. Też powiedzcie, czy ta mata Wam się sprawdza w komentarzach. I co by nie być gołosłownym, no to my bierzemy rzeczy na wagę, bierzemy do swoich słoików, one są wtedy na początku tarowane, ta waga jest tarowana, wrzucamy produkt i wtedy jest wszystko super. Można tak zrobić z herbatą i z innymi rzeczami. Wiele rzeczy też bierzemy do strunowych pojemniczków swoich, bo one też nic nie ważą. Po drugiej stronie, której pewnie nie zobaczycie, mamy również przetwory różnej maści. No i pojemniki. Pojemniki te wszystkie zabrałam ze swojego domu, więc jest ich sporo. No i one też są super takie na wyjście. Ale no staram się przekonać do tych, żeby jednak mieć mały kontakt z plastikiem, jeżeli chodzi o jedzenie. No ale one są bardzo ciężkie, więc na studia i do szkoły zawsze nosiłam te plastikowe. Tak to się prezentuje. Przechodzimy dalej.
Karolina, pokaż jeszcze, ile mamy szafek pustych.
A no tak, bo tutaj dwie są puste, dwie są zapełnione, ale to i tak jest dobry wynik, ponieważ my zazwyczaj mamy tylko jedną zajętą, także beka. Często pytacie też, czy nasz chleb w worku bawełnianym nie wysycha i wysycha oczywiście, że tak. Dlatego kupiliśmy chlebak, ale kupiliśmy go bardzo późno. W ogóle siostra nam go kupiła, ponieważ wcześniej trzymaliśmy w bawełnianą torbę w plastikowej torbie, więc zdecydowaliśmy się na to i to jest też dowód na to, że my kupujemy bardzo rozsądnie. Tutaj na przykład są jeszcze dwie rzeczy i rzeczywiście tutaj blender koktajlowy kupiliśmy też po takim długim zastanawianiu się oraz tu jest młynek do kawy elektryczny. My wcześniej mieliśmy taki ręczny, który Wam pokazywałam, ale przez ten ręczny przestaliśmy pić kawę, <laughs> bo nam się nie chciało robić, więc po ustaleniach kupiliśmy taki przyrząd i to jest koniec naszych przyrządów. Przechodzimy do mycia naczyń. Jeżeli chodzi o mycie naczyń, to używamy takiej konopnej gąbki, której bardzo nie lubię, więc zazwyczaj używamy też takiej zwykłej, nie będziemy tutaj oszukiwać, ale staram się do tej przekonać, choć jest to totalnie trudne. I on jest chyba z Minimal, ale każdy sklep ma taką u siebie. No i mamy też takie dwie fajne szczoteczki i ich lubimy używać, także polecam. I one są chyba z torbaczy. Ja ten tak nigdy nie pamiętam. Tutaj natomiast jest płyn do naczyń i tutaj sobie przygotowałam, żeby Wam pokazać. My na razie, nie wiem czy widać, kupujemy taki z Lidla i on jest w 96% naturalny, a to pudełko, opakowanie pochodzi z tworzywa pochodzącego z recyklingu, więc myślę, że spoko, też fajnie pachnie, no jest dostępne, jest tanie, Ale jeżeli Wy macie jakieś pomysły na to, jak myjecie naczynia, to dajcie znać w komentarzach, bo to nam się kończy i chcielibyśmy zmienić na coś innego. Najważniejszym punktem również w kuchni jest segregowanie śmieci. Pamiętajcie o tym, u nas dopiero niedawno zrobili w ogóle segregację. Wcześniej wszystko walało się do jednego kubła, a to jest dosyć dziwne, bo to jest nowe budownictwo, więc nie kumaliśmy tego. Ale to jest rzecz, którą pokażemy Wam w osobnym filmie, a teraz jeżeli bardzo Was to interesuje i nie wiecie, jak segregować, to zostawię Wam link do jednego z filmów, na którym ja się uczyłam segregacji. Kolejna szafka skrywa kubki i dla mnie kubki to jest rzecz bardzo ważna w nowym domu, ponieważ zawsze kupowałam sobie po dwa i zawsze lubiłam, jak kubki są różne. Natomiast tutaj postanowiliśmy, że wszystkie kubki będą takie same i mamy zwykłe, proste, białe kubki, które są takie... Mają wgłębienia i wybrzuszenia, więc nie są takie oczywiste, ale jednak są białe i takie proste, które nigdy nam się pewnie nie znudzą, szybciej się pobiją, ale chodzi o to, że wszystkie kubki mamy takie. Nie brakuje nam kubków, mamy cały zestaw kubków. No a ja teraz widzę, jak bardzo jest to duża zaleta, ponieważ jak gdzieś idę i widzę ładny kubek, to na bank kupiłabym dwa, no bo zawsze się przydadzą, fajnie, ekstra, bombowo, a to zupełnie nie ma sensu, bo cały czas się wtedy kupuje, cały czas ma się więcej kubków, cały czas. My mamy określoną ilość kubków i więcej nie kupujemy, więc jeżeli tworzycie swoje nowe mieszkania, to ja bardzo polecam tą naszą zasadę kupić raz i wiedzieć, że ma się kubki, bo kubków można kupować nie wiadomo ile. Chociaż jest kilka dziewczyn, które tutaj mnie obserwują i które uwielbiają kupować kubki. Więc jak lubicie to robić, no to super, nie? Że w sensie, jeżeli wam to sprawia mega, mega radość, to to róbcie. Ale jeżeli ktoś ma do tego taki stosunek, że nie uwielbia tego, ale kupuje cały czas, no to moim zdaniem to jest dobry pomysł. Dobrym pomysłem jest również wspieranie polskich twórców, które Wam później jeszcze pokażę, ale pierwszą z nich są szklanki od Jagody, jest też talerz, ale my go mamy na stole i Jagodę Wam zostawię link w opisie, ponieważ my mamy szklanki z Ikei i kilka takich i one naprawdę różnią się ceną może z 6 zł, a jednak warto wspierać polską sztukę, sztukę użytkową i polskich twórców. Także gdybyśmy mieli coś zmienić w kuchni, to ja na pewno postawiłabym na szklanki od Jagody, bo są idealne i są też takie niebanalne, wyglądają jak wgięte, także bardzo polecam. Jeżeli chodzi o Zero Waste, no to oczywiście to jest kontynuacja, polska marka, polska twórczość, tym razem Bolesławiec. Tego akurat nie kupiliśmy, tylko dostaliśmy na wesele i używamy tego non-stop. Potem jeszcze będą z Bolesławca rzeczy, także Wam pokażę. Tu jest zmywarka. Jeżeli chodzi o zmywanie, no to jednak warto pomyśleć wcześniej. To znaczy chodzi mi o to, że my, jeżeli nie myślimy o naczyniach, To marnujemy ich 1000 dziennie. A tak na przykład mamy jeden kubek na cały dzień, tylko go przepłukujemy i pijemy kolejną herbatę, kolejny napój, więc to jest dobre i rzeczywiście chcemy na przykład drugi raz używać jednego talerza, coś tam, coś tam, żeby tej zmywarki nie zapełniać 3 razy dziennie, nawet chcieli, no nawet nie zapełniamy jej tak codziennie, wiadomo, używamy jej czasami, bo używamy tego zlewu. I wszyscy mówią zmywarka, zmywarka, ale moim zdaniem, jeżeli używa się naprawdę mało naczyń, to lepiej je myć w zmywarce. My też do zmywarki mamy zwykłe tabletki i dajcie znać, jakich wy używacie, czy robicie sami tą chemię, czy gdzieś kupujecie taką chemię naturalną, bo ja bym bardzo chciała to zmienić. Jeżeli chodzi o herbaty i kawy, no to my mamy taką dobrej jakości, ziarnistą, mamy również herbaty, ta akurat jest z Biedronki liściastą, ale też można kupować herbaty na wagę. My akurat tym razem nie mamy żadnej, ale będziemy mieli, jak te wszystkie się skończą. My też na święta dostawaliśmy różne w prezentach i tak dalej. No mamy miód, ale tutaj znowu są dwie rzeczy od polskich marek, czyli piękna cukiernica z Forest Design. Zostawiam Wam link w opisie, bo są przepiękne. No i ostatni nasz nabytek, czyli Bolesław. Bolesławs. Bolesławs. I kolejny nasz nabytek, ostatni, czyli Bolesławiec. I my przez 4 miesiące nie mieliśmy w niczym pieprzu i soli i tak szukaliśmy jakiegoś ładnego i nie wiedzieliśmy, gdzie to znaleźć. I ostatnio w Gdańsku byliśmy w sklepie Bolesławca i znaleźliśmy takie na przecenie i w ogóle to nie było ważne, że na przecenie, tylko po prostu na przecenie były najładniejsze. I my się zastanawialiśmy nad taką pieprzniczką i solniczką z Zara Home i tam w promocji one kosztowały 23 zł, jeszcze przesyłka i tak dalej, a bez promocji kosztowały o wiele, o wiele więcej. Natomiast za jedną taką zapłaciliśmy 19 zł, więc polska twórczość bardzo dobra, a było taniej niż w Zarze, a zawsze się wydaje, że nie, dobra, kupię w Zarze, bo mnie nie stać na Bolesławca czy na inne rzeczy. Bez sensu i trzeba jednak porównywać ceny i trzeba dbać o tą polskość, no, po prostu tak Wam powiem, tak trzeba robić. Używamy też jednorazowych ręczników do czyszczenia, ale również używamy szmatek wielorazowych ze starych materiałów. I ja pamiętam, że jak robiliśmy tutaj remont, no to naprawdę tych szmatek szło bardzo dużo i to było super, że nie używaliśmy tych ręczników papierowych. Ja jestem z nas dumna. Teraz nie mogę Wam żadnego pokazać, no bo są akurat w praniu, ale bardzo polecam. Z jakiegoś starego materiału możecie iść do lumpeksu, jeżeli nie macie, pociąć, nawet już nie obszywać. Ja miałam taką schizę, żeby obszywać. Nie obszywać, niech to się siepie, niech to nie będzie ładne, to nie jest istotne. Ważne, żeby było ekologiczne. I ostatnim takim punktem dla mnie bardzo ważnym jest to, że kiedy robiliśmy tutaj zakupy, kupowaliśmy za mało niż za dużo. I woleliśmy kupić za mało i później dokupować. I tak na przykład kupiliśmy jedną deskę do krojenia, żeby się zastanowić, czy rzeczywiście potrzeba nam więcej. Kupiliśmy jeden nóż do krojenia, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście jest nam potrzeba więcej. I okazało się, że nie.
Że wystarczy nam jeden nóż, jedna deska, jedne inne rzeczy. Natomiast jeżeli zauważyliśmy, że jedna miska to za mało, to dokupiliśmy jeszcze dwie. I rzeczywiście z tymi trzema miskami jest o wiele łatwiej i lepiej. Także polecam najpierw kupić za mało i potem tak sprawdzać, żyć z tymi rzeczami i dopiero wtedy dokupować. No i to jest wszystko. Polecam Wam również książki wegetariańskie, żeby jeść mniej mięsa, bo to jest bardzo ważne, czyli jadłonomię Wam polecam i lunchboxy od Filozofii Smaku. A tymczasem ściskam Was serdecznie, do zobaczenia już niedługo, pa pa!